Dzisiaj oceniam kryzys egzystencjalny Sonika.
Najlepszy jest koktajl z amoniaku i rtęci. Wyraźnie wskazuje na to, że mam przejebaną psychikę, a wy pojeby się ze mną utożsamiacie.
Nie no!
Nie dziwne, że mam zjebane życie.
No, ludzie.
Jestem głównym bohaterem, a to wszystko dla rozwoju mojej postaci. Wiem, że masz dzisiaj zjebany humor.
No ej.
Po prostu pamiętaj, że to tylko twoja wina. Jak dla mnie, druga strona w Google to Dark Web.
No niech mnie trafi.
Kto użyczył mi tak zajebistego głosu?
Nie no.
Pan Piotr oczywiście. Więc wbijcie na jego kanał na YouTubie i pokażcie, że wam się podoba.
A.
Właśnie widziałem, jak ktoś młodszy ode mnie jest niesamowicie utalentowany. To mi zrujnowało dzień. Weekendy to oszustwo.
No nie no.
Jednego dnia jestem przemęczony, a drugiego przemartwiony.
A.
Nie bądź częścią problemu, bądź całym problemem.
Nie.
Ludzie śpiewający ci wszystkiego najlepszego to jak niepomijalna cutscenka.
Nie, nie, nie,
Życie toczy się dalej. Ta, to właśnie jest problem.
nie problem.
Nie myłem się od wczoraj, a nienawidzę się od ośmiu lat.
No to.
Jeśli twój czat grupowy nie żyje, to twoi przyjaciele pewnie zrobili nowy, na którym cię nie ma.
Nie. Ja
O, a więc masz szczęśliwe życie, rodzinę i wymarzoną pracę.
nie wiem, ja mam teraz.
Ja mam za to raka prostaty. Nie chcę umierać, ale chcę być martwy. Internet to okropne miejsce, a ja jestem okropną osobą, więc idealnie tam pasuję. Chcę być w chuj bogaty.
Nie.
Już mam chuja, więc jestem w połowie drogi. Nie przejmuj się przeszłością. Przyszłość będzie znacznie gorsza.
Dobrze.
Życzę wszystkim, którzy są szczęśliwsi ode mnie, żeby zdechli. Ludzie mówią, że na tym świecie nie ma nic za darmo. Zapominają o H I V. Nie do końca chcę umierać, ale nie do końca chcę też żyć. Sorki, nie mogę dzisiaj z wami wyjść.
Nie.
Muszę siedzieć w pokoju i czuć się dziwnie. Miód to po prostu sperma pszczoły. Sen nie rozwiązuje moich problemów, ale pomaga mi je ignorować. Dzieciaki krzyczą, a nawet nie mają żadnych problemów. To ja powinienem krzyczeć. Daj ludziom cieszyć się życiem. Ja się cieszę z cierpienia innych. Nie mam brzydkiego profilu. Pod każdym kątem wyglądam fatalnie.
Nie no.
Nie interesuje mnie, że spotkało cię coś dobrego w życiu. Mnie to powinno spotkać. Moje życie wygląda jak wątpliwej jakości fanfic na Wattpadzie.
No nie, nie.
Moim jedynym kontaktem w telefonie jest dodaj nowy numer. Nie martw się swoim życiem. Za jakieś dwadzieścia lat i tak ziemia będzie niezdatna do życia.
Nie.
Dlaczego pisze się kamuflaż, a nie... Nie lubię, gdy rodzice pytają mnie o drugą połówkę. Na szczęście nie muszę się tym przejmować, bo się do mnie nie przyznają. Sorki, że nie odpisałem. Udawałem, że nie widziałem, a potem zapomniałem. Skoro U S A jest takie świetne, to czemu powstało U S B? Nie znosisz mojego towarzystwa? Ja muszę żyć ze sobą cały czas. Interesuję się N F T? Naprawdę fajnymi tyłkami. Nie podtrzymujesz tej rozmowy. Ona po prostu nie chce z tobą gadać. Ja się pytam, kto jest najprzystojniejszą osobą na świecie?
Nie na świecie.
Przeczytaj pierwsze słowo. Im szybciej jedziesz autem, tym krócej przebywasz na jezdni. To znaczy mniej wypadków. Trzeba się zrelaksować po długim dniu nie robienia niczego.
Nie, nie, nie tego.
Randkowanie jest takie proste. Podchodzisz do laski, zapraszasz ją gdzieś, a ona odmawia.
Gdzieś
Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Randkowanie z samotną matką to jak odpalenie czyjegoś sejwa. Odbywam więcej rozmów w swojej głowie niż w prawdziwym życiu.
Życie.
Skarbie, nie ignoruję cię.
Nie.
Zastanawiam się tylko, jak się pisze piękna.
Nie.
Gdybyśmy zrezygnowali ze wszystkich praw, przestępczość spadłaby do zera.
To normalny robi takie rzeczy.
Tak długo gadała o swoim ex, że sam zacząłem za nim tęsknić. Tak, jestem zadowolony. Zaruchał!
Bym. Czemu Y to Y?
Nie no.
Dla mnie bardziej to wygląda jak Y. Jestem wzorowym uczniem. Zdałem nawet test na AIDS. N S F W? Ja nawet nie mam pracy. Czy jak zwalę konia do hentajca narysowanego przez faceta, to znaczy, że facet doprowadził mnie do orgazmu?
<laughs>
Życie jest dobre, dopóki nie zaczniesz żyć. Teoretycznie żyjesz tylko dwie minuty, ale za każdym razem, kiedy weźmiesz oddech, zegar się resetuje.
Nie no.
Jestem idealnym powodem na to, że aborcja powinna być legalna. Ta, uwielbiam B D S M.
Nie no. No.
Bardzo dużo smalczystych mężczyzn.
Zielony
Opieka nad dzieckiem to hodowanie własnej spermy. Nie potrzebuję seksu. Życie mnie rucha codziennie.
Nie no.
Tak, na tym obrazie widać pizdę.
No nie. Nie.
I tak, mówię o sobie. Jak ja kurwa nienawidzę fałszywych plików P N G.
Nie no.
Jedyny sposób na to, bym stał się szczęśliwy, to zrobienie ze mnie Happy Meala.
Nie.
Afrodyta, bogini miłości. Czemu połamałaś mi kości?
Nie,
Nalewam mleko, a potem sypię płatki. I nie lubię Lego. Macie jakieś propozycje na teksty do drugiej części?
Nie no.
Piszcie śmiało. I dajcie suba, żeby od razu wiedzieć, kiedy wyjdzie odcinek z waszymi tekstami. I pamiętajcie, że możecie wbić na nasz serwer Discord, gdzie możecie porozmawiać ze mną osobiście.
Dobra, widzowie. Nara.
Wszystkie szczegóły macie napisane w